Czołem, słyszałam, że kilka osób się ze mną troszkę stęskniło, więc wracam tutaj do Was. Będzie połączenie dwóch holi naraz. Z racji tego, że nie pamiętam, co kupiłam w ostatnich dwóch miesiącach, pokażę Wam to po prostu, co złapałam zaglądając do szafy. I może zacznę od wielkiej kurtki, która tutaj mi leży i zajmuje miejsce. Nawet wcina mi się tutaj w kadr to jest taka ciepła, zimowa kurtka z Lilo Shop online. Tam możecie znaleźć naprawdę tanie ciuchy, a w niskich cenach. Jeśli chodzi o tę kurtkę, jest naprawdę bardzo fajnie wykonana, cieplutka. W środku jest taki śliski, pikowany materiał, a tutaj misiu. Jej fason, jak i grubość tej kurtki mi odpowiada, a dodam, że to jest rozmiar L. Lubię takie oversize'owe kurtki. Tutaj przed chwilą zagościł mnie kurier i dostarczył mi paczkę. Dlatego Wam od razu pokażę tutaj, co ona w sobie miała. To są rzeczy ze sklepu Kokomoda. I pierwsze, że to jest taka koszula z czarnym modnym wiązaniem, które już zdominowało wszystkich. Też bardzo mi się spodobało to wiązanie na dekolcie. I to już, jak mogliście zauważyć, nie moja pierwsza bluzka tego typu. Kolejna rzecz to jest sweterek, i powiem Wam, że jeszcze zastanawiałam się również nad szarym i chyba się skuszę. On jest taki tutaj z falbanką. Ażurowy, idealny na wiosnę, taki świeży, naprawdę świetny. Tu jest ta falbanka taka z tiulu I parę spodni. Z racji tego, że ostatnio zakupiłam w weszce spodnie Moro, ale okazało się być troszkę inne niż na zdjęciu, i chodzi o kolorystykę. To dorwałam takie w kokomodzie właśnie. Kolorystyka bardzo mi odpowiada. Szkoda, że nie mają tutaj kroju bojówek, ale już to przeboleję. I tak się one prezentują. Dodam, że tych ciuszków jeszcze nie mierzyłam. No, nie miałam kiedy. Pierwsze co to rozpakowałam i położyłam je tutaj na stolik, by pokazać je na holu. Ale bardzo lubię ciuchy z Koko Modu, sobie chwalę, także myślę, że będę zadowolona. I tu kolejne dżinsy z kokomoda, to są takie. Już dłuższy czas, kiedy pokochałam czerń, zastanawiałam się właśnie nad ciemnymi. Popielatymi rurkami, jeansami, i one jeszcze mają takie fajne rozdarcia na nogawkach. Na dole nie są zaszyte, tylko fajnie tak zostawione. Myślę, że też będą królować na wiosnę u mnie. I co, lecimy dalej z polskich sklepów. Tutaj mam dwie rzeczy ze swojego sklepu, więc dorwałam czarne legginsy. Takie one są ze śliskiego materiału. Bardzo, bardzo lubię czarne leggingsy. To jest jak dla mnie klasyka w szafie kobiety. I do wszystkiego się sprawdzą. I są przede wszystkim bardzo wygodne. I tutaj jeszcze jedna rzecz, yy, która stała się hitem w moim sklepie. Strasznie, strasznie Wam się spodobał ten płaszczyk. No i mi również yy, z flauszu. Ponieważ już posiadam swój beżowy z Romu, i to użyczyłam sobie ze swojego sklepu yy, popielaty. On jest taki oversize'owy. Można fajnie sobie związać go w talii i będzie wtedy przylegał. Na pewno zrobię Wam post na bloga z takimi płaszczykami. Również niedługo przyjdą do mnie pastelowe kolory, także coś wydumamy. I tutaj, jeśli mowa już o pastelowych kolorach, to mam, posiadam piękny płaszczyk marki Edan ze złotymi dodatkami. On jest już taki dość klasyczny, że tak powiem i elegancki ale myślę, że nieraz przyda mi się na jakieś okazje lubię, bardzo lubię sportowy styl, skoczyć w adidasy dresy, czy rurki i dresową bluzę, ale nieraz bardzo, bardzo lubię czuć się mega kobieco i tak elegancko to jest jeszcze polskie sklepy tutaj mam klasyka z daszkiem z adidasa mega spodobał mi się ten rodzaj czapki z daszkiem omijam już snapki szerokim łukiem ta czapka stała się po prostu moją ulubioną i bardzo, bardzo lubię się w niej chodzić w snapku czułam się trochę tak yy, nieswojo a w tej czapce naprawdę mój styl no, jest do tego elastyczna, dlatego naprawdę bardzo, bardzo wygodna i polecam wszystkim, jeśli się nad nimi zastanawiacie Tutaj, teraz od Nike posiadam takie leggingsy z napisem. Just do it. Oraz kurteczkę. Ona już bardziej jest w sumie na wiosnę, bo zimą to za zimno. Ewentualnie, jeśli ktoś chodzi na siłownię, to z siłowni do auta ewentualnie może być, ale ja. Niestety do siłowni mam tak daleko, że nie uczęszczam. Bardzo mi się podoba w niej to, że tył jest przyległy i duszę, przez co dopasowuje się idealnie nam tutaj do pupy. Nawet yy, powiedziałabym, że podkreśla nam fajne kształty. O, zgubiłam gumkę. Ok, operacja zakończona. Widzę, że troszkę chyba krzywo jest katra, ale to przez ten mój krzywy statyw niestety muszę zakupić nowy. Wiecie co? Myślę, że jeszcze wam pokażę buty z Nike. Tutaj mam dwie pary, więc tutaj są takie neonowe. Jak wiecie, sportowe buty kocham w odcieniach neonu, jeśli chodzi o ćwiczenia. Prawdę mówiąc, teraz zaniedbałam ćwiczenia przez te moje choróbsko ale mam nadzieję, że w końcu się zmobilizuję. I zacznę, wiem, że to jest takie od jutra Ale kurczę Wzięłam się za włosy, więc za ćwiczenia również muszę kontynuować te treningi I to są one Mam nadzieję, że mi pomogą W ćwiczeniach stabilizacji I tutaj kolejne Wy chyba na ich punkcie oszaleliście Jak stawiam ich zdjęcia, to wszyscy się pytają, skąd one są Proszę bardzo, przyszły mi od Nike w takim wielkim pudle I w środku było takie plastikowe, przeźroczyste pudełko Bardzo ładnie zapakowane Świetna sprawa One są na maksa lekkie, naprawdę I wygoda jest pierwsza klasa Także polecam, jeśli się nad nimi zastanawiacie Jeśli chodzi o buty, to posiadam tutaj już same czarnuchy Nie wiem, co mi się ostatnio stało, ale bardzo, bardzo pokocham czerń szarości i takie smutne odcienie, gdzie zawsze byłam, jak Wy to mówicie, pastelową lalą. To teraz się trochę to zmieniło, ale obiecuję, nie, nie zrezygnuję z pasteli nigdy w życiu. I tutaj to są takie buty, tramki ze złotymi wstawkami, do śmigania na zakupy, już z kokardkami i bardziej takie eleganckie. Tutaj mają fajne jety. Nie wiem, czy z daleka to widać jest zauważalny, na przodzie kokardki yy, i bardzo, bardzo dobrze one są zrobione, naprawdę jestem pod wrażeniem ich wykonania troszkę mają taki wyższy obcas i tutaj ostatnie chyba dużo osób zna te buty cieszę się, że zdecydowałam się je kupić przed holem musiałam je porządnie wymyć, bo jest takie błocko, że niestety te ćwieki wszystkie były ubrudzone ale pod względem mycia naprawdę byłam w szoku, bo wszystko zmyło się od razu, chusteczką nawilżającą. I bardzo, bardzo lubię te buty, nadają, nadają stylizacji ich charakteru. No i przede wszystkim te buty są ze skórki, także no jak najbardziej wszystkim polecam. Jestem z nich zadowolona. Tutaj, jeśli chodzi może jeszcze o mój sklep, bo zapomniałam, to co mam na sobie, to jest taka sukienka prążkowana z dzianinki. I ona jest z golfikiem, który można wywinąć. Ja tutaj nie mogę, bo mam mikrofon. I ona się tak prezentuje. I ona będzie dostępna w moim sklepie już niedługo. Myślę, że tak do tygodnia się pojawi. W końcu zrealizowałam swoje jedno małe marzenie zakupowe, że tak powiem. I kupiłam malutką Selmy Corsa. Nie jestem torebką maniaczką, dlatego myślę, że... Yy, dwie czy trzy porządne torebki mi będą służyć służyć, i służyć, bo nie wydziwiam, jeśli chodzi o torebki. Mogę chodzić w jednej i tej samej. Wiele razy się czepiacie, że teraz postawiam tylko to z tą torebką, ale jak zauważyliście wcześniej nieraz też albo robiłam bez, albo po prostu miałam jedną swoją ulubioną. Myślę, że jeśli ktoś ma takie korsa, no to tym bardziej zdaje się torebka ulubioną i kupiłam ją na Zalando jeszcze dostałam promocję minus 40 zł kupiłam ją razem z okularami, których niestety tutaj nie mam, są takie okrągłe jeśli ktoś mnie obserwuje na Instagramie czy tym to wie o jakie chodzi niestety. jeśli chodzi właśnie jeszcze o polszczyznę, to tutaj bluza z Resert to wszystko było mm, z wyprzedaży, to aha, jeszcze tam mam resztę e, okej okay. Tutaj Wam pokażę. Również taki, taką bluzeczkę kupiłam w kolorze czarnym, tylko nie mam jej tutaj poszła do prania. Tak akurat kupiłam, jak byłam na krupówkach. I również na krupówkach zakupiłam ten sweterek taki. Powiem Wam, że bardzo często w nim chodzę i sprawdza się. Zauważyliście, że uwielbiam właśnie taki kolor malarzu? Bardzo. Co do resert, zakupiłam jeszcze taki ostry, no, nowy czerwony sweterek. On również był z wyprzedaży, chyba za 30-40 zł. Zobaczcie, no, piękny odcień. I z resert, ostatnia rzecz to taki sweterek. On jest dość gruby, z zipami takimi w kolorze złota różowego. Beszka ostatnio od tych właśnie spodni Moro, które już sprzedałam zresztą. Nie chciało mi się zwracać, bawić się w reklamacje, odsyłanie, zamawianie innego rozmiaru i, i modelu, także sprzedam je i mam spokój. I tutaj taka bluzka z związaniem. Kolejna. Zadawaliście mi pytań odnośnie tej bluzki, że nie możecie jej znaleźć. Jak tylko nagram haul, Wstawię go to na dole, o ile jeszcze będzie dostępna, podlinkuję Wam ten piękny taki, taki sweterek. I tutaj ostatnia rzecz, jeszcze z metką, ponieważ jest za zimno, by chodzić w tej parce. No Ona jest takiego sztywnego materiału, jak kojarzycie na przykład te stare, jakieś wojskowe kurtki, Yy, czy nie wiem do czego jeszcze to porównać, no to już możecie się domyślić, jaki to jest mak. rękawcy można normalnie tak zrobić albo zapiąć, i tutaj jest taki na końcu ściągacz, także wszystko jest ok. Miałam wam jeszcze coś powiedzieć, ale wypadło mi, yy, wypadło mi z głowy, ponieważ co 5 minut muszę włączać aparat, ponieważ 5 minut mój aparat maksymalnie nagrywa i muszę robić kolejne nagranie, także. A, już wiem o co mi chodziło. Często pytacie mnie, że czy nie nagram ciuchów, jak wyglądają na mnie. I macie takie prośby. Niestety ja na sam hall ledwo co znajduję czas i ciszę, tak jak przed chwilą przyszedł mój synek ze spaceru z tatuśkiem No i niekoniecznie miałabym na to czas, bo jednak y, ubieranie ubram specjalnie do filmiku, no to jednak jest czasochłonne i myślę, że z 3 godziny mi by to zajęło. Ubrać y, taką stertę ubrań, dlatego polecam śledzenie na przykład moich kanałów social media, tak jak Snapchat czy Instagram. Tam często pokazuję jak te ciuchy, które mi przychodzą, wyglądają na mnie. A tutaj ogólnie chcę Wam pokazać moje y, łupy, miesiąca i mniej więcej z góry opisać y, jaki to jest materiał, czy fajne jakościowo, i czy polecam. Także mam nadzieję, że. Zrozumiecie. I tutaj z takiej zagranicznej strony ta strona szyja na wymiar ciuchy są drogie, ale jeśli chodzi o jakość, naprawdę są świetne. Miałam jeszcze tutaj czarną bluzkę z wycięciem na sercu, ale niestety jest w praniu. To jest taka sukienka, ona jest taka kurczę, słodka i taka elegancka. Bardzo mi się podoba. Tyle, że jest za długa i będę musiała ją skrócić. wiecie, nie lubię długości przed samo kolano. I tutaj komplecik również od nich. I do tego topiku była taka spódniczka z wycięciem z przodu. Nie wiem, czy to widzicie, to wycięcie. O, i pominęłam polskie sklepy. To jest taka bluzka z siateczką. Bardzo fajna jakościowo, bo mam już taką koszulkę. Bardzo fajnie się sprawdza. To jest. Yy, Marka Hashmi, wszystko jak zwykle na dole Wam podlinkuję Bardzo przepraszam, że poprzedni filmik nie był do końca podlinkowany Ale niestety przez te dni, kiedy wstawiałam y, haul Byłam na maksa zabiegana i powiem Wam szczerze, że już o tym zapomniałam Ale tutaj w tym filmiku obiecuję Wam, że się to już nie wydarzy I wszystko będzie podlinkowane Tutaj taka bluzeczka z małami w butiku Fason, te paseczki Mam również jeszcze takie dwa bodziaki to jest bawełna, fajnie się układają i również czarne. Czarne mi chyba jakoś tak bardziej podpasowało, tym bardziej, że ostatnio, tak jak Wam mówiłam, świruję na punkcie ciemnych kolorów. I tutaj szary, ażurowy sweterek, bardziej taki oversize'owy z wycięciami na ramionach. I nawiązanie kolejna bluza. I tutaj ostatnia rzecz z polskiego sklepu. Ojej, ale pięknie pachnie płynem do pukania yy, Z kokartkami. Yy, niedawno dodawałam jej zdjęcie na Instagramie, także możecie obczaić, jak się na mnie prezentuje. Ogólnie świetnie jest wykonana, ale niestety ta koronka mnie tutaj w dekolcie gryzie Mam to do siebie, że mam tak wrażliwe ciało, że no szkoda gadać. I ostatnie rzeczy, zagraniczne strony, które przyszły mi kilka dni temu. I tutaj, proszę bardzo, taki topik: ala, sweterkowy, bomberka, kurtka kurka, haki. Tych ciuszków jeszcze nie nosiłam, także ciężko mi stwierdzić. Jak one radzą sobie na dłuższą metę Jeśli chodzi o tą parkę Byłam w niej chyba tak wczoraj błądniej i jest ok Fajna Co do kurtki wymiarowo jest super Niestety Rozmiaru nie ma podanego Być może to jest po prostu uniwersalny Ta kurtka jeansowa Ona jest taka waterfallowa Z tyłu ma gumkę i tutaj ma takie sznureczki do zapinania w, w tali Niestety rękawy okazały się za krótkie i ogólnie mogła być troszkę większa ale poza tym jest ok. Szary, zwykły taki crop top z dekoltem. Kupiłam z myślą... Wzięłam go z myślą o tym, żeby te ramionczka tutaj z przodu wystawały. Modne takie naszywki. Mogliśmy teraz zauważyć, wszystko jest z naszywkami praktycznymi. Czarny sweterek z takim dekoltem. Również wziąłam z myślą o tym, by te ramionczka były takie widoczne i zdobiły cały outfit. On jest taki oversize'owy ten sweter. I z choice ostatnia rzecz, taka kurczę duża, duża bluza z piankowego materiału. Ona nawet taka jest, powiem, że sukienkowa. I tak się prezentuje tutaj na rękawach z dwóch stron, a z tyłu nie ma nic już. No, także to by było na tyle kurczę na liście przez ten filmik, czy nie? przebrnęliście Mam nadzieję, że Wam się spodobał. I jedna plus, jeśli tak, to zachęcam do łapki w górę i subskrybowania mojego kanału. Obiecuję, że już teraz będę częściej i te filmiki nie będą tylko związane z ciuchami, ale i innymi rzeczami, którymi się interesuje. Co? do następnego?